Nogi to
Tu będzie dosłownie przed, przed ich strefą, około wzgórza pięćdziesiąt jeden.
Wzgórze pięćdziesiąt jeden to w jakiejś grze było, czy co?
Strefa pięćdziesiąt jeden.
Właśnie, dobrze to mówi. Właśnie.
Wzgórze pięćdziesiąt jeden.
To, to jest cywilne lotnisko z takimi hangarami?
Strefa sześćdziesiąt dziewięć.
Wychodzimy, wychodzimy.
Wszyscy wysiadać, oprócz mojej drużyny.
Dobra, szukam kontaktów, na razie nic. Alfa sześć.
Przyjąłem, skoncentrujcie się na zachodzie od helikoptera, czyli aktualnie z, z przodu helikoptera coś powinno występować. Jakiekolwiek kontakty. Tutaj Alfa zero jeden do Bravo zero jeden. Aktualnie nie widzimy żadnych celi w zasięgu naszego wzroku. Możecie kontynuować spokojnie na zachód. O, dokładnie na, poniżej mojego helikoptera. Tu, tu zmierzajcie. Panowie, widzimy piechotę!
Ej, Max!
Piechota wroga!
Kierunek.
Przed helikopterem. Przed nami, dosłownie przed nami. Nawalać tego, nawalać! Przyjąłem, nawyżujemy pierwsze kontakty. Kierujcie się w naszą pozycję i okopcie się w tej pozycji. Przy nas, dosłownie pod nami, na tym wzgórzu, to będzie idealna pozycja. Uważać również.
Kontakty na pierwsze.
Patrzcie. Patrzcie na nas.
Lub, jesteśmy skierowani zawsze w kierunku wroga.
Ja nic nie słyszę, ogłuchłem. Mam stopery!
A dobra, to widzisz gdzie to.
I tak nic nie słyszę.
To ty widzisz?
Ta.
Tak, dobra. Strzelaj, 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 kieruj. Webstar, skoncentruj ogień przed nami. Przed nami, dosłownie przed nami.
Dobra.
Stabilny. Stabilny jest.
Tink0, zmiana radia na jeden.
Wszystko w porządku.
Pepsa, leć do bazy.
Jasne.
Wsparcie powinno być za dziesięć minut.
Jest stabilny.
Dobra, rozstawiam się.
Cześć. Cholera, czekaj, podam mu morfinę.
Kontakt. Yy, kierunek sześćdziesiąt.
Okopać się tu, okopać.
E, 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 kopię wnękę, osłaniajcie.
Tink0, osłaniaj nas, kopiemy okopy.
Staram się.
Patrzę go, jest wszystko w porządku.
Szukam wrogów na termowizji, nikogo nie widzę, ale chyba słyszę strzały, nie wiem, albo ogłuchłem.
Tak, potwierdzam, strzały są, pani do naszego Black Hawka strzelają.
Dość dobrą okopaną pozycję. Ej, bodajże jednostki wroga
Paść!
Kierunek, kierunek.
Nie mogę określić. Yy...
Zdjąłem go.
Ja nic nie wi- Jest. Potwierdzam. Zastrzelony.
Ja pierdzielę, co się z nim dzieje? W budynku.
Pytanie. Dobra, no to go zabierzemy.
Trzeba medewaka wzywać, bo za, za chwilę, za chwilę będę musiał masaż serca chyba robić.
Zabierze go do góry. Tink0, widziałeś, widziałeś ten budynek, gdzie byłem przed chwilą?
Tak? Tak, widziałem, mam tam wejść?
We, wejdź tam na górę.
Jasne.
Stamtąd będziesz ochraniał. Black zajmie się Michaelem na dole. Mati, ty na razie patrz horyzont.
Na miejscu. Alfa sześć.
Horyzont czysty.
Dobra, jest kontakt na czterdzieści, na pięćdziesiąt mniej więcej. Rozejrzę się, czy jeszcze kogoś nie ma.
Tylko jak coś, kontaktuj się na radio.
Ile, ile? pięćdziesiąt?
Mati, Mati, złaź z góry do mnie. Otwierać ogień, tylko sprawdź, czy martwi.
Mieliśmy kontakt ze sojuszniczą drużyną. Tak. Schowaj się lepiej. O, ostrzał na twoją pozycję, możliwe, że jest czołg.
Strzelają do nas.
Точно в цель!
Kurwa. Co z nim?
Tink0?
Jestem, nic mi nie jest.
No cholera, wiesz co, wy- wykonuję mu co chwila C P R, bo sam jej od ostatniej dawki adrenaliny.
Halo, czy ewakuacja Michaela jest natychmiastowa, potrzebna?
Nie umiera, jednak stan jest bardzo słaby.
No, to lepiej go zabrać.
Długo nie wytrzyma najprawdopodobniej.
Dobra, Black, idę się rozejrzeć, jak sytuacja.
No dobra.
Akcji blisko ciebie prawdopodobnie. Uważaj na swoich.
Powietrzna, jednostka na zielono, słyszycie nas?
Was słyszymy was. Aktualnie czerwona to my. Czy ona się rozbiła? Możecie mi powiedzieć, czy ani środka się rozbiła? Mati, przy, przegrupuj się ze mną.
Dobra, Black, yy, mamy się przenosić z nim. Dobra, dawaj, Black.
I- Ja trzymam tył, ja trzymam tył.
Czekamy tutaj na ewakuację, osłaniajcie strefę lądowania.
Pakujemy się.
Pakujcie się do chętnych.
Dobra, pakować się.
Zrozumiano?
Wejdźmy na dach tego budynku, jeżeli jest w ogóle opcja.
Dobra, okej.
Cholera, trzeba tam wejść, no.
Jeszcze ktoś może
E, tu, tutaj, tu, tutaj brawo do Alfy wchodzimy na, na dach budynku. Czyli, czyli dalej na wschód, tak?
Tak.
Zagadać, mam tutaj potrzebę.
To są nasi akurat.
Gospodarstwo jest czyste.
Przeszukujemy pobliski budynek, żeby być pewni.
Where that I E D is suspected.
Przed nami lepiej.
Tam stoją na tym wzgórzu.
Kierunek Southwest dwieście dziesięć.
Trzech, trzech wojowników.
Kurwa, kontakty przed nami. Kierunek dwieście trzydzieści, na wzgórzu.
Cholera, dobra. Teraz w takim razie jestem teraz u was.
Wszyscy spadli, wszyscy spadli, wszyscy spadli, spadli. Wszyscy masz zresztą, wszyscy spadli.
West!
Przed nami.
Ruszajcie szybko do najbliższych zabudow.
Dobra.
Się nagle... Teraz muszę przestać w końcu dwudziestej drugiej.
E, tak, wezwałem.
Dobra,
E, wezwałem jeszcze, jeszcze, jeszcze wsparcie.
Daleko. Kilometr.
Sorry, tak.
Strzały na wzgórzu osiemdziesiąt.
siedemdziesiąt pięć.
By, byki, bo na południe.
Faktycznie, to nie nasi!
No.
Mamy bazę wroga, dobra.
Otwierać ogień?
Mati, wezwij tam nalot pierwszy. Chciałbym zobaczyć, jak to wybucha.
No,
Odległość kilometr.
A M R A gdzie jest?
M R A na mapie jest zaznaczony.
Mati, odsuń się, bo...
Trochę bliżej, jakieś sześćset metrów poniżej są... Jest trzech żołnierzy.
Może przejdziemy na to.
Zdejmiemy
Jest trzy...
Czterech!
Jest trzech, czterech.
Dobra, ostrzelać ich bazę, uzbroimy się, tu budować okopy, o, okopy.
Tutaj jesteśmy wysunięci i jesteśmy pod ostrzałem.
Strzałem.
Opatrują.
Moja postać już serio ogłuchła.
Ja, ja nie mam nic.
Ja też jestem ogłuchnięty.
Z brokiem, dawajcie tutaj.
Jednostek, Mati, wezwij tu jakikolwiek wsparcie, możliwe, że...
Dobra.
Bądźcie poinformowani, Maksik dostał.
Yy...
Maksik ranny.
Rannego, nieprzytomnego Maksik
Yy, kierunek dwieście sprawdź, Burosz.
Przy, przy, przejmuję dowodzenie i z, musimy z, zarządzić ponownie ewakuację.
Nieźle.
Ruszamy do najbliższych zabudowań, postaramy się nawiązać kontakt ogniowy.
Widzę, widzę w fabryce. Nie, widzę żołnierza w fabryce, nie wiem, czy to jest nasz.
Kierunek sto siedemdziesiąt pięć, sto osiemdziesiąt, piechota, kilometr.